Jeśli masz napady agresji nieadekwatne do bodźca, jeśli dręczą cię statystycznie nieprawdopodobne ilości negatywnych wydarzeń w życiu, jeśli masz depresje, których nawet lekarze, których lekarze nawet nie potrafią zdiagnozować, kiedy medytowałeś, były jakieś efekty na poziomie ciała i nagle, podkreślam, nagle zaczęły ci sypać się relacje. Być może warto, żebyś posłuchał, ale najpierw zasubskrybuj, udostępnij, daj komentarz taktyczny, choćby z buźką. Dzięki temu obejrzy te filmiki, te podcasty, posłucha ich więcej osób. Wesprzyj mnie, link do Patronite jest na głównej stronie mojego kanału. No i oczywiście, jeśli już subskrybujesz, kliknij w dzwonek powiadomień, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Kaja wyszła z wierzącej rodziny. Przez kilkanaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście lat swojego życia prowadziła je w sposób sakramentalny. Była bardzo blisko wspólnoty swojej własnej. W ogóle jej życie wyglądało na poukładane i sensowne. Nagle nie wiem do końca, co się stało. Nie zrozumiałem, bądź ona nie powiedziała, nie była w stanie mi tego powiedzieć. Nagle w jej życiu pojawiły się jakieś deficyty, jakieś smutki, jakieś niezrozumiałe sytuacje, przygnębienie i tak dalej. Zaczęła słuchać muzyki, której dotąd nie słuchała, i trafiła do klubów techno. Tam zaczęła chodzić, powiedziała, że dlatego, bo w takich zwykłych, cekinowych klubach to no, chłopcy byli zbyt ofensywni i dążyli do zbyt bliskich kontaktów cielesnych. Natomiast dla niej to była sfera, która ją nie interesowała, a w klubach techno każdy tańczy, o ile można to nazwać tańcem, tańczy sam. Ta historia toczyła się przez kilkanaście miesięcy. Istotą jej było coraz głębsze wchodzenie i w pewnym momencie w domu, chociaż ona nie opisywała tego wszystkiego jako, jako jakiejś, nie widziała w tym wszystkim jakiejś wyrazistej cezury, ale opowiadała taką sytuację, że tańcząc przed lustrem w domu na miękko powierzyła się szatanowi. To był wpływ całej tej atmosfery, a całego tego sztafażu, dla mnie obrzydliwego, jakiegoś takiego śliskiego, kojarzącego mi się z wychodkiem miejskim, całej tej estetyki związanej z muzyką techno. Potem Kaja weszła w środowisko, gdzie się ćpało. Na początku były to delikatne środki, potem coraz, coraz cięższe. Finał był taki, że zaćpała razem z osobami, których praktycznie nie znała. Byli to sataniści, młoda kobieta i facet. Kaja cudem wydostała się z ich mieszkania. Oni ją chcieli po prostu zabić. Nie wiem, czy to miał być rytuał, czy inne jakieś motywy się z tym wiązały. Była jeszcze jedna sytuacja dramatyczna. Nie będę wnikał w, w szczegóły. Kaja wracała do domu, znowu z niego znikała. Były ciągi, wreszcie jakiś pięciodniowy ciąg bez jedzenia zupełnie. No i pojawi- zaczęły pojawiać się, na początku myślała, że to są halucynacje, no ale potem okazało się, że to nie są halucynacje i zło, które, na które się otworzyło, demoniczne zło, zaczęło ją dręczyć w sposób już zupełnie jawny. Ja nie będę wnikał w całą tę historię. Ten podcast ma być maksymalnie krótki. Kiedy rodzice zrozpaczeni Kai przyjechali do mnie w wyniku różnych zbiegów okoliczności, w cudzysłowie, poszli na nocną pielgrzymkę do Niepokalanowa. To potworny jest wysiłek, szczególnie dla mamy. Kai był naprawdę drastyczny, bo miała kłopoty z kręgosłupem, czy ma kłopoty z kręgosłupem. To wychodzi się o ósmej, o piątej czterdzieści się przychodzi do Niepokalanowa, rozpoczyna się mszą, kończy się mszą, ale istotą jest ten wysiłek, który ofiarowali w tej duchowej walce o swoją córkę. Były jeszcze zawirowania, ale historia skończyła się happy endem. Siedem furtek dla demona. Jak zniszczyć sobie życie.
Katarzyna medytowała, kierowała się przy tym wskazaniami Klaudii Pingot. Rozluźnienie, chodziło o rozluźnienie tego typu rzeczy i jeden raz w jakimś takim zmęczeniu dała się poprowadzić w tej medytacji w jakąś piękną dolinę, jakieś zwierzęta i tak dalej. No i zgodnie z sugestią prowadzącej otworzyła się na coś, już nie pamiętam, czy na energię, czy na dobro, czy na, no, na, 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 na cokolwiek. Tak? W trakcie medytacji, gdy te funkcje racjonalno, racjonalna i te funkcje naszego umysłu, tak, czyli sumienie i racjonalność były stłumione, otworzyła się na coś, co drastycznie zniszczyło jej życie. Kilka lat życia potem a, musiała przeznaczyć w cudzysłowie na wychodzenie z tej potwornej sytuacji. To było wniknięcie jakiejś istności. Na początku nie była ona w cudzysłowie, nie była inteligentna. Potem już Katarzyna uświadomiła sobie, że to jest osoba. Tutaj również ta sytuacja zakończyła się dzięki walce duchowej wytoczonej w jej intencji. Tutaj były egzorcyzmy. Ania ćwiczyła Tai Chi Chuan, system walki, przedstawiany w Europie najczęściej jako zestaw ćwiczeń fizycznych. Była w tym świetna. Po pół roku wykonywała techniki, których nie wykonywali adepci mistrza po siedmiu, ośmiu latach. Szło jej świetnie, ale zauważyła, że w trakcie walki traci w pewien sposób kontrolę nad tym, co robi. Mówi, że, że takim momentem przesilenia była walka z jej przyjaciółką. O, o, Ania wiedziała, że, że przyjaciółka ma chorą lewą rękę, jakieś, jakąś kontuzję i Ania wszystkie techniki wykonywała właśnie w tym, w tym kierunku, a po otrząśnięciu się z tego, z tego transu bojowego, no powiedziała, no ja nie jestem kimś takim, kto by chciał w, dla zwycięstwa w walce o pietruszkę skrzywdzić przyjaciółkę. Poszła do tego swojego mistrza, pyta się: mistrzu, czym tak naprawdę jest tai chi? A on jej odpowiedział, tai chi to taniec na cześć demonów. Wcześniej była mowa o tym, żeby rozluźniać mięśnie, że, że to służy zdrowiu, że to jest korzystne dla całej fizjologii człowieka, ale kiedy o istotny cel tai chi zapytała go adeptka, co do której miał nadzieję, że już jest na takim poziomie zaangażowania się emocjonalnego w całą tę sztukę walki, to wtedy powiedział jej to, co na ten temat wiedział. Ja nie wymyśliłem tych słów. I mała glossa, oczywiście istnieją sztuki walki, które są tylko, dotyczą tylko i wyłącznie poziomu fizycznego, brazylijskie jiu-jitsu, judo, Krav Maga, ale wschodnie sztuki walki, szczególnie miękkie systemy oraz capoeira, to są kwestie duchowe. Siedem furtek dla demona, jak zniszczyć sobie życie. Przyszło do mnie małżeństwo. No, robię te wykłady, książki piszę na tematy zagrożeń duchowych, więc trafiają do mnie różni ludzie. Przyszło do mnie małżeństwo, ćwiczyli razem, chociaż każdy z nich jakby w swoim własnym wnętrzu, ale ćwiczyli razem, razem w tym byli po prostu. No i zaczęli mieć jakieś doznania, które kłóciły się kompletnie z ideologią stojącą za O O B. Schemat jest taki, że zawsze w pewnym momencie tam się pojawiają w czasie tych lotów jakieś byty, potem okazują się, że są inteligentne, potem okazuje się, że mamy dobrego przewodnika, zapraszamy go, prosimy o pomoc, potem pojawia się byt zły i ten dobry nas chroni i zaprasza nas do, do tego, żebyśmy oddali mu się całkowicie pod opiekę. W przypadku faceta byli to Marsjanie, czy, czy w ogóle U F O, jakieś totemiczne bóstwa. Jego wyobraźnia była potrzaskana, taka postmodernistyczna, więc zły duch objawiał mu się w różnych wizualizacjach. Tę kobietę prowadziła puma od początku do, do końca. Kiedy ja im powiedziałem, jaka jest istota tej praktyki, ci ludzie zniknęli. Oni przyszli dowiedzieć się czegoś od specjalisty w tych sprawach, no bo w jakimś z wykładów powiedziałem rzeczy, których oni na temat tych podróży astralnych, podróży poza ciałem nie wiedzieli. Nie znam ich dalszych losów. Siedem furtek dla demona. Jak zniszczyć sobie życie na własne życzenie. Roma pracowała w szkole steinerowskiej, w szkole waldorfskiej. Tam zaprasza się nauczycieli na różne kursy, Są wyjazdy integracyjne. Roma dotknęła różnych okultystycznych wtajemniczeń, między innymi, między innymi eurytmii, to jest specyficzna właśnie dla, dla tych steinerowskich pomysłów forma inicjacyjna, to jest forma tańca i pewnych inkantacji. Zaprasza się złego ducha, ale i się o tym nie wie. W czasie jednej, jednego z takich wyjazdów, sala gimnastyczna, kilkanaście czy kilkadziesiąt osób leżących na, na karimatach i zaproszony gość, misy tybetańskie, które przykładał w różne, do różnych części ciała osób medytujących, rozluźnionych, o, bądź nawet wchodzących w trans. Romie przyłożył ten człowiek misę o odpowiedniej częstotliwości do serca. Kiedy Roma, jej świadectwo jest na, na moim kanale, kiedy Roma zaczęła wychodzić z tej całej opresji duchowej, kiedy zorientowała się, że, że ma po prostu problemy, jednym z etapów była potężna niechęć do wejścia czy do poddania się, do poproszenia o modlitwę, o uwolnienie i to wiązało się z potwornym bólem właśnie serca. To, to był chwyt mający ją zniechęcić, przestraszyć, odepchnąć od modlitwy, bo im bliżej tej modlitwy było, tym ona bardziej cierpiała. Historia Romy zakończyła się happy endem, była modlitwa egzorcyzmów. Siedem furtek dla demona, jak zniszczyć sobie życie. Trafiliśmy do pewnej szkoły, dzieci z deficytami, nauczyciele niewierzący, katecheci doprowadzili do tego, że dyrektor mimo wszystko nas zaprosił. A dlaczego? Ano dlatego, że nauczycielka zobaczyła, chodzi o to, że w tej szkole nagle zaczął być popular, popularny taki challenge. Charlie Charlie Challenge. Polegał na tym, że kładło się dwa ołówki na sobie i tak dalej, i tak dalej. I zadawało się nieznanemu pytania. I czasami te ołówki się przekręcały. Nie zawsze było to tak, że ktoś w to dmuchał. Czasami się kręciły same z siebie i nauczycielka zobaczyła taki ołówek, który no, po, nagle spadł ze stołu, ale spadł taką parabolą, że na półtorej metra do góry i z tego stolika jakby to on nie spadał, tylko on się podniósł jakby, tak, i spadł parabolą. I druga rzecz, która skłoniła dyrektora o poproszenie nas o pomoc, byłem tam z żoną, to jeden z wychowawców w internacie, poprawiając przed snem dzieci, zawsze odchodził, przed, przed, kiedy kładł się spać, przychodził, obchodził nauczyciel i ten, te wszystkie łóżka i podszedł do jednego z dzieciaków, żeby poprawić kołdrę i to dziecko się odwróciło i on zobaczył potworną twarz, absolutnie nie, nie, nie dziecięcą. I potem mi powiedział, wie pan, ja bym w to nie uwierzył, uznałbym, że to są halucynacje, że coś zjadłem, nie wiem, ja jestem człowiekiem niewierzącym, nie wierzę w ogóle w istnienie świata ponadmaterialnego, ale ten chłopak, zaobserwowałem u niego już dwa, trzy tygodnie wcześniej no, sposoby zachowania, które były kompletnie niezgodne z jego charakterem i dlatego uznałem, że te dwie rzeczy się łączą. Siedem furtek dla demona, jak zniszczyć sobie życie. Ostatni, ostatni punkt. Długotrwałe tkwienie w grzechu ciężkim. Ktoś może powiedzieć, że to jest niemożliwe, by demon działał w sposób nadzwyczajny tylko i wyłącznie w przypadku głębokiego, długoletniego na przykład uzależnienia od alkoholu, ale znam takie przypadki, gdzie nic innego ten człowiek nie, nie, nie praktykował, żadnych okultystycznych praktyk nie spełniał, a był opętany. Podobną sytuację miałem z kobietą, która abortowała dziecko. Znam sytuację, w której długoletnia, długoletni kontakt z pornografią i masturbacją, i, i masturbacja doprowadziły do związania duchowego. Siedem furtek dla demona, jak zniszczyć sobie życie na własne życzenie. Zapraszam, rozejrzyjcie się po kanale. Tam jest wiele świadectw osób, które przeżyły podobne historie, które ja teraz przed chwilą wam streściłem.